Tak. Okej, nagrywa się. Dobrze, więc witam wszystkich zgromadzonych. To spotkanie jest typowo spotkaniem organizacyjnym. Po prostu na krótko powiem, jakie mam plany na przyszłość i, i to będzie tyle. Mianowicie, już pewnie niektórzy wiedzą, wcześniej pisałem, że powoli się wycofuję już z takiego życia publicznego, które no, pochłania mi jednak sporo czasu. Te wszystkie social media, Facebooki, Instagramy, Telegramy, no to, to po prostu pochłania pewną ilość czasu, która przynajmniej w moim wieku już jest dosyć ważna i chciałbym po prostu się ograniczyć do, do jednego czy dwóch zadań i nie chciałbym brnąć dalej w rozwijanie tej, tej publicznej działalności. I tak pomyślałem sobie, że widzę, że na tej naszej grupie telegramowej jest dosyć spore zainteresowanie technikami tradingowymi i pomyślałem sobie, że tak pod koniec już tej swojej działalności publicznej zrobię takie krótkie, może nie krótkie, bo to będzie czteroodcinkowe szkolenie, gdzie będę chciał się za, będę chciał zawrzeć wszystko, co, wszystko, co jest potrzebne, żeby móc w miarę skutecznie handlować na rynku. I podzieliłem to na cztery części, to, to, to znaczy to takie spotkanie. Pierwsze się zacznie w przyszłą sobotę o godzinie trzynastej, prawdopodobnie jeszcze godzina będzie doprecyzowana, patrzę na kalendarz, tak, to będzie czternastego lutego. <clears throat> I pierwsza część będzie składała się z takich, z takich modułów. Będzie to taki, taka część bardziej opisowa, ale skupię się tylko i wyłącznie na tym, co jest nam potrzebne, żeby w przyszłości można świadomie korzystać z moich strategii. I mm, dlatego nie będę, <clears throat> przepraszam, rozpisywał się na wiele różnych tematów, ponieważ zakres wiedzy forexowej, czy powiedzmy traderskiej jest ogromny. Jest mnóstwo rzeczy, których nie będę poruszał, dlatego że uważam, że one, one po prostu są potrzebne do innego typu strategii. I dlatego nie będę, nie będę tłumaczył, co to są formacje harmoniczne, co to są fale Elliotta, nie będę mówił o Ichimoku, o Fibonacci zaledwie wspomnę. Nie będę też mówił o footprincie, jak się czyta, jak się czyta wykresy profesjonalne, dlatego że taką wiedzę można też posiąść, ale to wtedy trzeba bardzo głęboko wejść w finanse, łącznie z czytaniem raportów kwartalnych spółek czy badań, wchodzić głębiej w sytuację w danym kraju, Przykładowo, jeżeli chodzi o jena, no to musielibyśmy spędzić sporo czasu, żeby zobaczyć, jaka jest struktura rządu, jakie są plany, jaka jest, jakie są projekcje inflacji. To wszystko prowadzi do bardzo już szczegółowych informacji, szczegółowej wiedzy i ja uważam po paru, prawie dwudziestu latach handlowania, że pewne rzeczy można pominąć i skupić się na tych najważniejszych. I właśnie te najważniejsze rzeczy Państwu będę chciał przedstawić w tych czterech spotkaniach. I to, to będzie treść tego pierwszego spotkania. Przeciętnie jedno spotkanie będzie trwało około dwóch i pół godziny, może do trzech, w zależności od tego, jakie będą Państwa pytania. I tutaj <clears throat> mniej więcej po lewej stronie przewijam właśnie te slajdy, które będą częścią tego pierwszego spotkania i będziemy kończyć na handlu na liniach trendu. I będę się starał, żeby te, te główniejsze akapity były również prezentowane w formie na żywo, czyli po tej sesji wykładowej będziemy mieli piętnaście minut, czy może więcej, jak będzie taka potrzeba, na pokazanie tego, o czym mówiłem na wykresach, bo to jest bardzo ważne. Ja jestem traderem, nie jestem wykładowcą, nie jestem analitykiem, jestem handlarzem, jestem spekulantem i wszystko, co robię, chcę, żeby to było widać w formie praktycznej, czyli nie tylko teoria, że będę pokazywał jakieś tam obrazki, tylko również później pokażę Państwu, że te rzeczy się zdarzają na wykresach i takie, a, in, a nie inne efekty przynoszą. To będzie pierwsze spotkanie. Drugie spotkanie będzie <clears throat> konkretnie na tematy już związane z moimi strategiami, ale też nie będzie to forma, forma suchego wykładu, będzie to również opierało się o konkretne przykłady na wykresach. I również dla osób, powiedzmy, mniej, mniej doświadczonych pokażę króciutko, jak dokład, dostawia, do, dodaje się wskaźniki do, do wykresów, te takie podstawowe, które ja używam. I oczywiście, jak, ponieważ planuję przejść od lutego na, chcę przejść od lutego na M T pięć, to również podzielę się z Państwem kilkoma wskaźnikami, które Krzysztof nam napisał pod MetaTradera pięć. Dlaczego przechodzę na MetaTradera pięć? Dlatego, że ponieważ ja prowadzę kilka kont i zauważyłem, że MetaTrader cztery po prostu już powolutku nie nadąża. Jeżeli potrzebuję, jeżeli są dane i mam otwartych sześć platform, sześć różnych kont, w tym momencie zaczynają mi się wykresy zawieszać. Natomiast na MetaTraderze pięć to się nie dzieje, dlatego prawdopodobnie od lutego, przepraszam, od marca przejdę już na MetaTradera pięć.
Dlatego też również się podzielę tymi wskaźnikami, które będę używał na MetaTraderze pięć. To będzie przyszła niedziela. Zrobimy sobie potem tydzień przerwy i wejdziemy na przyszła, nasza kolejna sobota, która będzie dwudziestego pierwszego lutego. Całą praktycznie wykład poświęcimy czytaniu wiadomości, czyli pokażę Państwu, jakie dane makroekonomiczne naprawdę mają znaczenie, ponieważ tych danych jest mnóstwo i postaram się pokrótce pokazać te najważniejsze i jak je czytać, czyli jak rozumieć ich, ich wartości. Wiadomo, że mamy różne rodzaje wiadomości ekonom-, makroekonomicznych, są to, to policzalne i niepoliczalne <clears throat> i będziemy o tych niepoliczalnych będę również, również mówił. Przepraszam, czasami mogę, może być przerwa w transmisji audio, ponieważ mam chrypkę związaną z astmą, z którą walczę od kilku lat i, i czasami muszę po prostu przerwać mówienie, ale mam nadzieję, że to będą chwile, króciutkie przerwy. Więc wracając do wiadomości, bardzo dużo osób jest czysto traderami wykresowymi, takimi jak no ja też jestem, czyli analiza techniczna, nic poza tym. Natomiast no niestety w dzisiejszych czasach żyjemy w takich czasach, że bez e, informacji, co się dzieje na rynkach, e, tej formacji takiej pisanej, czyli mm, danych, e, no nie przetrwamy. Wie, na pewno większość z Państwa już wie, co to jest non-farm payrolls, co to jest inflacja, co to są joltsy, czy, czy C P I, P P I i tak dalej, ale ja to po prostu zebrałem w jedno miejsce i będziemy mogli o tym porozmawiać. Również parę słów padnie o Fedzie, o jej strukturze, jak, jak podejmowane są decyzje. I oczywiście mm, wspomnę też o korelacji różnych instrumentów finansowych, bo to jest warto wiedzieć, że dla osób, które stosują dywergencję między instrumentami, nie między wskaźnikami, a między instrumentami, to też się może przydać, bo osoby, które handlują na dywergencjach, na przykład między euro, dolarem i funto dolarem, powinni wiedzieć o, o pewnych związkach tych, tych walut. Także o tych korelacjach wspomnę. Będzie też o technikach tradingowych, na, o tradingu na danych, czyli jak można skorzystać z, z okazji, że akurat są dane i jak je można mm, spieniężyć. Również wspomnę, nie za długo, ale poświęcę chwilę C O T. C O T to jest raport Commitment of Traders. Jest to już dosyć zaawansowana wiedza, ponieważ tam czytamy, kto jest po jakiej stronie, ile jest kontraktów terminowych na dany instrument, jakie są tendencje.
In, tak zwany interest. Także tutaj też wspomnę o tym i, i pokażę na przykładzie no, ułatwionym, po prostu zbiorę ten C O T, który jest no, dosyć trudnym materiałem. Zbiorę to w postaci takiej ściągawki. O, tu przykładowo taka ściągawka będzie wyglądała w ten sposób, że będzie pokazane, jakie są tendencje według C O T i jak można je wykorzystać w, w praktyce, czyli w, we własnym handlu. Również wspomnę o, wspomnę o sentymencie, ale tym takim prostym sentymencie, czyli nie związanym z C O T, który jest moim zdaniem, wymaga jednak trochę, trochę wiedzy, trochę czasu, żeby to zrozumieć. Po prostu spojrzymy na takie, na kilka stron, gdzie jest pokazywany sentyment, czyli proporcja sprzedających do kupujących i też parę słów padnie na ten temat, jak to wykorzystać i również powiem, na czym polega carry trading i które instrumenty się nadają i w którym momencie, a które się po prostu do carry tradingu nie nadają. I to będzie spotkanie trzecie. Spotkanie czwarte będzie już tym najbardziej chyba oczekiwanym, bo tu będzie konkretnie podział moich strategii na typy handlu, czyli będzie o strategii skalpowej, będzie o strategii tak zwany day trading, będzie też strategia swing tradingowa. Jeżeli chodzi o handel pozycyjny, no to wiadomo, że handel pozycyjny głównie się opiera na danych. Też wspomnę, jak czasami warto, warto sięgnąć głębiej do informacji, nawet i pogodowych, politycznych, żeby przewidzieć sytuację na danym instrumencie. Oczywiście jakieś w przypadku handlu pozycyjnego to są zlecenia, które są otwarte miesiącami czasami, ale polega to na tym, żeby chwycić trend i go po prostu długo trzymać. I to dotyczy głównie commodities, czyli surowców. Jeżeli chodzi o waluty, no to w tej chwili w zasadzie tylko są dwie waluty, które, przy których ten handel pozycyjny ma sens. Natomiast jeżeli chodzi o commodities, to to zauważyliście, co się działo na złocie ostatnio. To było do przewidzenia. Na srebrze, na srebrze raczej trudno było przewidzieć taką sytuację, ale też są takie instrumenty jak kakao, kawa, kukurydza i tu też można skorzystać właśnie z raportów C O T, żeby zobaczyć, jakie są oczekiwania rynku co do ceny, a zarazem warto się wczytać wtedy nawet w prognozy pogodowe, żeby przewidzieć, co się będzie działo na danym instrumencie. I to będzie, to będą cztery takie spotkania, minimum po dwie i pół godziny. Wiem z, z doświadczenia, że ja planuję dwie i pół godziny i tak to się przeciąga, więc jeżeli Państwo będziecie chcieli w tym wziąć udział, to trzeba się liczyć, że to może nawet i do trzech godzin trwać. To będzie podzielone na dwa, na dwie części, czyli będzie, będziemy mieli jakoś, zrobimy sobie jakieś pięć do dziesięciu minut przerwy między pierwszą częścią a drugą częścią każdego takiego spotkania.
I ponieważ, no, nie będę ukrywał, zajęło mi to sporo czasu, żeby przelać na papier to, co, co, co w życiu, co, co w tradingu stosuję, nie będzie to niestety darmowe. Po prostu potraktowałem to w formie takiej korepetycji. Zorientowałem się, jak, jakie są, <laughs> powiedzmy, koszty korepetycji, bo tam znajoma akurat korzysta dla swoich dzieci z korepetycji z angielskiego i, i czegoś tam jeszcze, więc przyjąłem, że no jakąś tam kwotą to tą rejestrację trzeba będzie jakąś kwotę poświęcić. Oczywiście nie, to już od Państwa zależy, czy będziecie chcieli wziąć w tym udział, czy nie. Natomiast ym, będzie, pojawi się dzisiaj taka strona, tak zwany landing page, gdzie będziecie Państwo mogli jeszcze dokładnie przeczytać na ten temat i, i podjąć decyzję. <clears throat> Do piątku będzie można podejmować decyzję, do przyszłego piątku, a w sobotę z tym ruszamy. Przede wszystkim moje, moje, mój jakby, co stoi za tym, że ja to robię. Robię dlatego, że naprawdę zwalniam już tempo, nie będę już się mocno udzielał w social mediach, natomiast chciałbym przynajmniej, żeby coś po mnie pozostało i wymyśliłem sobie coś takiego, że jeżeli ten kurs będzie się cieszył jakimś tam zainteresowaniem, to te osoby, stworzymy z tymi osobami, które będą brały udział w tym kursie, osobny kanał na Telegramie, gdzie, gdzie praktycznie się skupimy na bieżąco na tradingu. Postaramy się, postaram się tą grupę wtedy, bo to będzie, mam nadzieję, że to nie będzie jakaś wielka grupa, będzie taka do ogarnięcia, to będzie można, że tak powiem, indywidualnie zadawać pytania i, i będę starał się odpowiadać na te pytania indywidualnie, czyli będzie to no, czysto grupa zamknięta o, o, o konkretnym celu, żeby Państwo to, co do tej pory pokazywałem, do, do, to, co do tej pory pokazywałem, będę starał się wytłumaczyć głębiej, bo te moje strategie są bardzo proste, bardzo obiektywne, ale mimo wszystko są pewne niuanse na rynku i na, na przykład przy tej strategii skalpowej, to ostatnio zauważyłem najbardziej popularną, są sytuacje, kiedy mamy czysto, czysty, czysty setup, kiedy powiedzmy cena i, i wskaźnik oscylator M A C D osiąga ekstremum i wtedy podejmujemy decyzję o, o otwieraniu pozycji, ale czasami niekoniecznie jest to potrzebne. Czasami, jeżeli na przykład gramy z trendem, to bardzo trudno byłoby, żeby cena i M A C osiągały ekstremum w tym samym czasie, więc te niuanse będą oczywiście wytłumaczone w czasie, w czasie tych sesji, te, również w czasie tych, ses-, tych czterech sesji, ale Później, jeżeli ta grupa telegramowa powstanie, bo nie wiem, czy będzie taka, takie zainteresowanie, to wtedy tam już będziemy wchodzili w szczegóły i tam będę się starał mm, codziennie coś pokazać, coś wytłumaczyć. Przede wszystkim chciałbym, żebyście Państwo poznali proces, proces myślowy, jaki, w jaki sposób powstaje setup, czyli od pierwszego momentu, kiedy oglądamy wykresy, do ostatniego momentu, kiedy zamykamy zlecenie. Ale to o tym będziemy rozmawiać, jeżeli to nasze, ten nasz, nazwijmy to kurs, bo ja nazwałem to kurs doskonalenia technik tradingowych. Za parę minut pojawi się na Telegramie link do strony, gdzie będziecie Państwo jeszcze raz mogli na spokojnie przejrzeć to, co planuję zrobić i, i jaką, jaką to będzie miało formę. Zresztą mogę na, szybciutko tutaj Państwu przewinąć to, co będzie, będzie, o czym będziemy mówić. <clears throat> To jest na stronie comparic kropka com, to się pojawi. Tu będzie taki krótki wstęp historyczny, jak to się zaczęło, że ja zacząłem w ogóle handlować. Tu będzie ta informacja na temat tych czterech bloków, które poprowadzę i tutaj są terminy, kiedy to się odbędzie, a na końcu polecam bardzo fajny kawałek Pink Floydów, szczególnie warto się przyjrzeć tekstowi. Wydaje mi się, że już po przejrzeniu tego krótkiego nagrania, tutaj, jeżeli będziecie chcieli wziąć udział Państwo w kursie, to tu będzie można kliknąć i, i się do niego zapisać. Także dziękuję za dzisiejsze krótkie spotkanie. Nagrywałem to, więc mam nadzieję, że dla osób, które nie mogły uczestniczyć w tym, będę mógł to, będą mogli to jeszcze sobie na spokojnie przejrzeć. Także za, ten link do tej strony się pojawi za chwilę na, na mm, naszym Telegramie i tutaj jeszcze na koniec jest jeszcze właśnie ta lista tych rzeczy, które będą poruszane w czasie tych czterech spotkań. Ponieważ nie mam doświadczenia z Zoomem, całą oprawę techniczną będzie prowadziła firma z Singapuru, z którą współpracuję od, no już chyba od trzech lat. Pewnie niektóre osoby znają pana Rainera Teo. Na, na, na YouTubie można znaleźć dziesiątki jego nagrań. Ma ponad dwa miliony obserwatorów i no, współpracuję z nim już od jakiegoś czasu i ten pan mi zrobi właśnie całą tą oprawę techniczną, czyli on będzie nagrywał, znaczy on, no jego sztab będzie nagrywał i będzie rozsyłał Państwu nagrania po zakończeniu całego kursu, czyli po zakończeniu tych czterech bloków osoby, które się zapisały, otrzymają nagranie i te również propozycje dołączenia do grupy telegramowej, o ile, mówię, będzie, będzie, będzie takie zainteresowanie. I tyle na dzisiaj. Życzę miłej soboty.
I spokojnego weekendu i do zobaczenia na grupie telegramowej jak zwykle w poniedziałek. Widzę tutaj jeszcze ktoś na czacie nam śmiecił, ale w czasie naszego wykładu, kiedy będzie nagrywanie już, to tych rzeczy tutaj nie będzie.